O, witajcie moi kochani, jaki piękny dziś dzień. Trochę mnie nie było, tak już ze mną jest. Pojawiam się i znikam. A mamy dzisiaj do obejrzenia bardzo ciekawy odcinek. I oczywiście w wielu momentach głupi, albo w większości raczej. Dawno się nie widzieliśmy, już prawie zapomniałem, jacy jesteście piękni. Hej, ty, pięknie dzisiaj wyglądasz, naprawdę. W przeciwieństwie do mnie, bo byłem wczoraj na osiemnastce kolegi. Jedna łapka w górę to plus jeden punkt do regeneracji mojej. Mógłbym tak gadać o bożenach, wiewiórkach i wielu innych rzeczach, ale przecież trzeba skomentować na ratunek sto dwanaście. Jak nie, a to kto? Co, dwóch innych większych youtuberów, którzy regularnie wrzucają filmy? Nie, nie. Pojawiam się i znikam, to moje motto. Tak serio, trochę ciężko teraz nagrywać, jak jest szkoła. Wracam ze szkółki, potem jadę na trening, odrobię pracę domową i już tak jakoś jest dwudziesta druga na przykład. A spać też trzeba, wiem, wiem, że to jest zaskoczenie, że youtuber też śpi. Dobra, miałem nie gadać tyle, zacznijmy. Zaraz po tym, jak zadam wam pytanie, na które możecie odpowiedzieć w komentarzu. Bo ciekawi mnie, od jakiego filmu zaczęliście oglądać mnie. Oczywiście, jeśli pamiętacie, to napiszcie i lecimy.
Siedemnastoletni Karol Staszczyk mieszkał z rodzicami w niewielkim mieście. To właśnie tam znajdował się klub sportowy, do którego zapisał się razem z kolegą, siedemnastoletnim Michałem Zaryskim.
Czemu zawsze tak mówią, że są z wielkiego miasta, czy coś w tym stylu? Ja chcę wiedzieć dokładnie z jakiego miasta. Nie wiem czemu, ale chcę. Ludzie chcą to, czego nie mogą mieć, dlatego chcę wiedzieć.
Licealiści w każdy wtorek i piątek chodzili razem na treningi boksu.
Chcesz zacząć od sparingu, czy od razu zakładamy rękawice i lecimy na ostro?
Czekaj, co? Co, co, co? Chcesz zacząć od sparingu, czy od razu zakładamy rękawice i lecimy na ostro? Co? Kto to napisał? Kto napisał ten scenariusz? A to nie jest tak, że trener wam powie, co robić? Kto w ogóle zaczyna trening od sparingu? I co to niby znaczy sparing, czy od razu zakładamy rękawice i lecimy na ostro? Jak sparujecie, to nie zakładacie rękawic? A poza tym, czy jest jakiś sposób, w który można polecieć bardziej na ostro na treningu niż sparing? I gdybym pisał tak szybko to, co teraz napisałem, w sensie to, co napisałem u siebie w scenariuszu o tym, co oni powiedzieli, gdybym tak szybko pisał pracę na polski, to wow. Byłoby pięknie. I właśnie teraz zamiast czytać lalkę na polski, yy, osiemset stron to ma, mam na to jeszcze trzy dni i zamiast to czytać, to komentuję na ratunek sto dwanaście. Odwołam się do tego na maturze.
Ty testosteron ci skacze? Słuchaj, ja siłeczka. No i wiesz, masę trzeba zrobić, nie?
No czaisz, byczku, jesteśmy takimi cool ziomeczkami. Siłeczka trochę, trochę boksik. Jesteśmy też raperami, fit influencerami, jak chrisnojoke na Instagramie, zapraszam. Ale przede wszystkim ludźmi, pamiętajcie. Trochę zbaczam z tematu, nie wiem, jak zawsze, ale najlepsze są takie influencerki, jak na przykład Leile Pons, która wstawia zdjęcie swojego tyłka i tego, że jest piękna, a potem następne zdjęcie, jak sobie tak przesuniecie, to o, jestem, a jednak jestem brzydka, jednak nie. Bo wiecie, ona też jest człowiekiem, też czasami jest brzydka, haha.
Tak, to normalnie zapisuje się na boks, żeby podnosić hantle.
Ty, no ja, co?
Może damy ci nową ksywę, manekin.
Jaka ta rozmowa była z, z pupy zupełnie. Tak mówię, bo to początek odcinka i się cykam. Po pierwsze, wiesz, że ludzie, którzy trenują boks, M M A, cokolwiek, jakieś sporty walki, to bardzo często też trenują na siłce, no szok dla ciebie pewnie. A po drugie, to dlaczego manekin? Nie rozumiem. Jak trenowanie boksu i chodzenie na siłkę sprawia, że chcecie go nazywać manekin?
Z nastolatkami trenował również osiemnastoletni Robert Cedura. Był on synem właściciela klubu oraz najlepszym zawodnikiem w swojej grupie.
Nie wiem czemu, ale tylko jak się tam pojawił w oddali, to już wiedziałem, że jest najlepszy. No przyznajcie, jakoś tak wygląda, jakby był lepszy, nie? Smarknąłem sobie i teraz mam taki czerwony nohal. Pamiętajcie, jedna łapka w górę to plus jeden do regeneracji. I może to przez tą łysinę, może przez to, że jest łysy, tak wygląda na lepszego. Tak groźniej. Nie wiem, ale ja w ogóle też się muszę ogolić na łyso i zacząć nagrywać rapsy, żeby być prawdziwym youtuberem. Na sto tysięcy subów robię nutę i golę się na łyso, albo farbuję włosy, to wtedy też będę youtuberem, no. Teraz jestem takim, to ja udaję youtubera.
Michał miga się od ringu.
Poleciał już tak za taki nieco.
No jak?
No jak? Ale nie mam pojęcia, co powiedział łysy. Może mi ktoś napisać w komentarzu, co on powiedział? Jeśli uda się wam jakimś cudem to rozszyfrować.
Ej, no panowie, no zejdźcie ze mnie, co? Po prostu lubię tu przychodzić, e, fajnie jest, przyjemna atmosfera.
Tak? Dobra, dobra.
Hejka, gdzie znajdę trenera?
<laughs> Hejka, gdzie znajdę toalera? Gdzie znajdę toaleta, man? Toaleta, toaleta. Wybaczcie, ja tak często mówię po English, ja po prostu już trochę kinda forgot uh, Polish, you know? Czaicie, you know what I'm saying? I, I, for, I kinda forgot Polish, ale teraz to ja taka jestem. Nie no, nie wiem, nie wiem. <laughs> Ciężko się to dzisiaj nagrywa, ciężko.
No, masz pecha, bo aktualnie tego nie ma.
A ty co taki zorientowany?
Tak się składa, że to mój starszy.
O, synek tatusia, będziesz pierwszy na mojej liście.
Pierwszy na jej liście, damn, łysy ma przesrane. Ale czemu, czemu potem jak ona się zapytała o tą toalerę i on odpowiedział i potem ona powiedziała, co jesteś taki zorientowany i potem on powiedział, że no to mój starszy. Bardzo takie confusing te rozmowy. Sorki, wiecie, ja też czasem już zapominam trochę Polish language, naprawdę.
Chcę się zapisać do klubu.
Tu się trenuje boks.
No, chyba nie pilates.
Tu się trenuje boks? Wow! A myślałem, że rzut wiewiórką. Sorry, źle trafiłem, musiałem pomylić, ja na wiewiórki jadę.
Podoba mi się ta mała.
Halo, halo, ja mam imię.
A można wiedzieć jak? I jaką listę?
A to nie jest oczywiste? No lista ludzi pewnie, których dojedzie.
Wiktoria. Notuję kolesi, których zbiorę, jak będę mogła boksować.
O.
O, wchodzisz w to?
Nie biję kobiet.
Druga minuta dopiero, a ja jej już tak nie lubię. I łysego też. To jest bad boy, ona jest, wiecie, taka bad bitch. Jeszcze tyle minut muszę wytrzymać z tymi postaciami.
Wiki swoim pojawieniem się rozwaliła system.
Wcale nie, niby w jaki sposób rozwaliła system.
Miała niewyparzoną buzię i naprawdę chciała z nami walczyć. Z miejsca mi się spodobała.
Niewyparzoną buzię? Kto tak mówi? Dobra, nieważne, mam lepsze pytanie. Jakim cudem ona ci się spodobała po tej rozmowie? Ja na przykład teraz ochotę mam zjeść kaktusa, ale nie takiego loda kaktusa, tylko tego kaktusa.
Po chwili Karol i Michał z ciekawością obserwowali walkę Roberta i Wiktorii. Żadne z nich nie chciało przegrać. Robert zadawał dziewczynie mocne ciosy.
Bardzo, bardziej to wygląda, jakby ją popychał i to tak, tak. Skąd w nim tyle agresji?
Weź wyluzuj trochę, co? To jest dziewczyna, no.
Nie trzeba.
Ale żebyś się nie poobijała.
Żebyś się nie poobijała? Żebyś się nie poobijała podczas sparingu? To jest, jak ty to sobie wyobrażasz? Mają się bić tak, żeby się nie poobijać? No jak? To nie o to chodzi w tym?
Nie ma kategorii damsko-męskiej, chyba że Robert nosi stań.
Co? O, to
Knockout.
Knockout. Ona mówi tak zupełnie bez emocji. A no i tych dwóch, co się śmiali, też już nie lubię. To, co powiedziała, nie było śmieszne w ogóle. I jak? Jak niby taki cios go znokautował? To jest niemożliwe.
Wow.
Chyba śnisz.
Idę zobaczyć, czy twój starszy wrócił. Wspomnę mu, że cię rozwaliłam, jakby czasem nie chciał przyjąć mnie do klubu.
To niezły ten łysy, miał być najlepszy. Jak on jest najlepszy, to ja wolę nie wiedzieć, jacy są ci dwaj pozostali. Ja miałem nadzieję na epicką walkę, emocje, akcję, a tu coś takiego. No żaden odcinek paradokumentu nie może być dobry, no nie może po prostu.
Ale dostałeś?
Dałem jej wygrać.
No, akurat.
Powiem trenerowi, że chcę z nią boksować. Ja ją będę trenował. Jestem dobry technicznie.
Ja ją będę trenował, chłopaki. Nie żebym się chwalił, ale jestem dobry technicznie. Przecież ty jesteś ponoć gorszy od łysego. Jeśli to jest w ogóle możliwe. Może na przykład trener będzie ją trenował, co? Gdzie jest trener?
Był mocno zdziwiony, kiedy po przyjściu do klubu zobaczył Wiktorię i Roberta w ringu. Para znowu trenowała razem.
Ty, ej, widziałeś ich?
Cały, tak jak pokazywałaś.
No, niestety.
Wyobraź sobie, że to ja.
No, jeszcze wczoraj jak się pytałem.
Tak wyglądają ciosy, którymi znokautowała łysego. I to było takie romantyczne, że teraz się w sobie zakochali. Hej dziewczyno, jeśli chcesz chłopaka jakiegoś, masz jakiegoś crusha, to po prostu go znokautuj.
No, siema.
Poboksujemy?
Wiesz co, innym razem Robert zaprosił mnie na kawę.
Także...
Po jego minie ciężko mi jest stwierdzić, czy jego serce zostało złamane, czy się zesrał.
Przepraszamy was, ale dzisiaj nie damy rady z wami potrenować.
Mhm. Mhm.
Ale miłej zabawy życzymy. Cześć, trzymajcie się.
Jak wyglądają te ich treningi? Gdzie jest trener? Może oni nigdy nawet nie wiedzieli trenera, oni nie wiedzą, jak się boksuje, po prostu sobie tam chodzą. A skąd się te medale wzięły na ścianie? Oni zdobyli te medale? Kto je zdobył, co?
Kilka dni później Karol przyszedł do klubu i zobaczył, że Robert pokazuje Michałowi jakiś filmik na komórce. Oglądali dość intymną sytuację nagraną przez Roberta bez zgody Wiktorii, gdy ta się przebierała.
Co tam macie?
To właśnie robią na treningach, nie trenują, oglądają filmiki. Ten odcinek jest idealny, trochę bitki, tutaj jakieś nudesy, no idealne na clickbait w każdym razie.
Wow, męskie plotki? Co tam oglądacie? Coś tak na mnie gapisz.
Znaczy...
Ja to...
Bo cię nie lubię, dlatego się gapię. A poza tym przed chwilą widziałem, jak się rozbierasz, ale to, to nieważne.
<laughs> Nie moja sprawa.
Ej, mój telefon.
To jest chore. Wy wszyscy jesteście chorzy, ja was tak lubiłam.
Takich lubiła. Może to nie była lista osób, których dojedzie, tylko lista przyjaciół. I oni byli pierwsi na tej liście. Pierwsi, którzy się pojawili. Smutek, smuteczek.
Powinieneś za to dostać.
Co, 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 co?
Ej, panowie! Ej, ej.
Synek.
No chodź, chodź, masz szczęście, że mnie trzyma, no chodź, chodź. Jakby mnie nie trzymał, to naprawdę byś zobaczył. Kurczę.
Karol zaniepokoił się nieobecnością Wiktorii na sali. Zostawiła torbę, wiedział więc, że nie wyszła z klubu. Postanowił jej poszukać. Znalazł zdenerwowaną dziewczynę w szatni, wyszła właśnie z toalety. Ręce miała pocięte szkłem.
Zostaw mnie.
Jezu!
Wszystko w paradokumentach dzieje się tak szybko. Oni nie mają czasu na podejmowanie racjonalnych decyzji. Dlatego to jest takie głupie. Dopiero co zobaczyła ten film. Filmik. Minęło kilka sekund czy tam minut, już się tnie. I to jeszcze w klubie, no zwolnijcie trochę tam akcję, no.
Odsuńcie się. Dziewczyno, coś ty sobie zrobiła.
Nie wiem.
O! Widzimy trenera po raz pierwszy. Może ona to zrobiła, żeby się właśnie pojawił wreszcie trener. Nigdy wcześniej go nie widzieli też.
O.
Robert, masz numer do jej matki?
Rzeki racji mam mieć.
A mam ci wytłumaczyć jakiej?
Panowie, uspokójcie się!
Wow, jaki stanowczy!
Panowie, uspokójcie się!
Ten aktor wiedział. Wiedział, że to jego czas, żeby zabłysnąć. Zaraz po tym zadzwonili do niego z Hollywood.
W sobotę mój ojciec jedzie z chłopakami z klubu na zawody. Zawinę mu klucze. Jak chcesz, zobaczymy, co umiesz.
Dobra, na razie, frajerze.
Jeśli umie cokolwiek, dosłownie cokolwiek, to wygra z łysym.
Bujaj się.
Jesteś gangolem, przynajmniej tak kreujesz swój wizerunek. I mówisz bujaj się, <laughs> człowieku.
W dniu walki o honor Wiktorii klub sportowy, tak jak zapewnił Robert, był zamknięty. Syn trenera zdobył klucze do sali i Karol pod okiem Michała przygotowywał się do wyjścia na ring.
Deją, nie spodziewałem się, że Karol jest takim byczkiem. No musi wygrać z łysym, musi. Teraz jeszcze ten coś dosypuje mu do picia, pewnie witaminki. Będzie grubo.
Maj.
Dzięki, panie trenerze.
Słuchaj, zeruj to. Musisz być dobrze nawodniony. Jeszcze, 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 jeszcze.
Nie brzmi wcale podejrzanie. Zeruj stary tą buteleczkę wody, będziesz dobrze nawodniony. Nic tam nie dosypałem, czysta, krystaliczna woda, minerały i takie tam.
Dalej, panowie!
To będzie dobra walka, to będzie dobra walka.
Karol, lecisz!
Czy ona już zapomniała o tej akcji ze szkłem? Taka jest szczęśliwa teraz, a jaki z tego morał? Nieważne jaki macie problem, to przemoc go rozwiąże. Na ratunek bawi i uczy.
W ringu Karol początkowo wygrywał. Sił dodawała mu obecność Wiktorii, która dowiedziała się o nielegalnej walce. Niestety chłopak z każdą rundą stawał się coraz bardziej otępiały i powolny. Robert wyprowadzał kolejne celne ciosy.
No unik, unik!
Może by zrobił unik, gdybyś mu nie dosypał witaminek do wody.
Pół minuty do końca rundy, no.
Nie widzisz, że z Karolem jest coś nie tak?
No, rozejdą się do narożników, to zakończymy walkę! Taki miałem plan. Sędziowałem. Nie chciałem, żeby Karol nazbierał mocnych ciosów. Robert nie odpuszczał. Nie chciałem, żeby zmasakrował mojego kumpla.
Nie chciałeś, żeby zmasakrował twojego kumpla, dlatego dosypałeś mu witaminki do wody. Za dużo witaminek, ewidentnie. Czy ty siebie słyszysz, czy ty myślisz logicznie, człowieku? Znaczy wiem, że nie, ale <laughs> możesz zacząć.
Karol!
Karol otrzymał mocny cios w głowę, stracił równowagę i osunął się na kolana. Robert dopadł go i chciał zakończyć walkę przez nokaut.
Cholera, Karol! Jezu, coś ty zrobił! Dobra, dzwonię na pogotowie.
Daj spokój, złamał sobie tylko nogę.
<laughs> A to, a to spoko, tylko sobie nogę złamał. Nic wielkiego, ja to codziennie sobie nogi łamię na przykład. I żyję, i żyję, nie?
To twoja wina!
No nieważne czyja, no musimy mu pomóc!
Michał, widząc rannego kolegę, zadzwonił pod numer alarmowy sto dwanaście.
Wytłumaczycie mi, dlaczego on go odurzył? Jakby, no, myślałem, że on był za nim, w sensie po jego stronie. Znaczy pewnie dlatego, że jest pajacem, ale zobaczymy.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego Operator dwadzieścia osiem, w czym mogę pomóc?
Proszę pana, dzwonię z klubu sportowego na Źródlanej. Jest to Źródlana osiem. Mój kolega złamał sobie nogę, wystaje mu kość, to poważna sprawa.
Co? Złamana noga? Wystająca kość? I ty z tym gościem na sto dwanaście dzwonisz? Ja tu mam ważniejsze sytuacje do opanowania. Na przykład nielegalną hodowlę jamników. A ty mi tu z czymś takim, weź.
Prawa noga, piszczel.
Kość wystaje jakoś dziwnie, chyba jest pokruszona.
Słyszałem rozmowy po drugiej stronie. Złamanie otwarte z odłamkami kości w ranie nie brzmiało dobrze.
Nie, dlaczego? Brzmi fantastycznie. Robert mu... Robert mówi, że to nic nie... Robert mówi, że to nic wielkiego, a ja mu ufam.
Ja tylko patrzyłem na Karola, który wyglądał, jakby autentycznie umierał. Zacząłem panikować.
A ja nadal nie czaję, czemu on to do wody dosypał mu. W jakim celu?
Co zauważyliście?
Słuchaj, leci mu jakaś woda!
I krew, on umiera, prawda?
Nie umrze, to jest na ratunek sto piętnaście, tu nikt nie umiera. Przyjdzie zaraz taki miły ratownik, który trochę wygląda jak mister Polska i go naprawi.
On umrze!
Wiedziałam!
Kur... Nie kur... To twoja wina!
Zamknijcie się!
To on znokautował Karola, to on kazał mi to podać. Mów, co to było!
A no teraz to ma odrobinę więcej sensu, ale i tak dlaczego on się zgodził? Rozumiem, że nie wiedział, co to jest, co dosypuje, ale no chyba mógł się domyślić, że to nie są witaminki, nie?
Po tych tabletkach tak go zmuliło, co to było? Powiedz mi, co to było, gadaj!
No mów, Robert!
Nic wam nie powiem, pier...
Jesteś dupkiem! Zginiesz w pierdlu, jeśli Karol umrze!
Przez pierwszych kilka minut nie przerywałem tej kłótni. Dzięki temu dowiedziałem się bardzo ważnych informacji, które mogły mieć wpływ na stan zdrowia poszkodowanego. Na miejsce wysłałem również patrol policji, aby ustalił, jak doszło do tej tragedii.
Już ci mówię, ktoś się obudził, wstał z łóżka, usiadł przy biurku i uznał, że ma genialny pomysł na odcinek i napisał ten scenariusz na ratunku. Na ratunka? Sorry, lubię tworzyć własne słowa.
Jakie tabletki podałeś poszkodowanemu?
Nasenne, leki nasenne. Robert powiedział, że inaczej rozwali Karola w ringu.
Sprzedałeś własnego kumpla?
Myślałem, że mu pomagam, no wolałem, żeby poddał walkę, niż dał się obić Robertowi.
Czy ty widziałeś ciosy Roberta? Nawet jakby pobił go bez tych środków nasennych, ten no to raczej nic by mu się nie stało.
Robert nie tylko nie pomagał poszkodowanemu Karolowi, ale opuścił salę i zamknął do niej drzwi. Tymczasem spod drzwi zaczął wydobywać się dym. Wiktoria i Michał obawiali się, że Robert ich podpalił.
Uuu, nie spodziewałem się, że będzie tak ciekawy jeszcze. Tyle akcji, pierw światowej klasy walka, teraz podpalenie, no epicko.
Cholera, gdzieś to się pali!
Co?
No, dymi się za tymi drzwiami, w korytarzu jest kotłownia i piec!
Dobrze słyszałem? Pożar? Będziecie się musieli teraz ewakuować.
Co Robert chce osiągnąć tym podpaleniem? Przecież to tylko pogarsza jego sytuację. Przecież i tak mają już wszystkie dane i dowody, żeby go do pierdla wsadzić.
Pomogę ci!
Nie! Zostań z Karolem.
Zajmijcie się drzwiami, działajcie razem, nie ma czasu.
Jak, jakie słabe drzwi mają w tym klubie. Nawet skopa nie musieli ich wyważać. You need to get some better drzwi, man. Znowu po prostu zapomniałem.
Dobra, mamy go, mamy go.
Jeżeli nie dacie rady go podnieść, możecie delikatnie ciągnąć koc po podłodze.
Podczas wyciągania Karola Wiktoria niespodziewanie straciła przytomność.
Ja pie... Ja pierdzielę. Czy wy też to widzieliście? Tak nagłego i niespodziewanego upadku to jeszcze w życiu nie widziałem.
Pod klub podjechali ratownicy medyczni.
W budynku znajdowały się dwie poszkodowane osoby. Strażacy musieli je jak najszybciej ewakuować z zagrożonego miejsca.
No przyznajcie mi rację, ten aktor wygląda jak mister Polska. Za dnia raper, a w nocy ratownik medyczny. Chyba powinno być na odwrót, ale...
Robert się gdzieś zmył. Więc powiedziałem policjantom, że to wszystko przez niego i że to on na sto procent nas tam zamknął, żebyśmy się tam udusili.
No i dobrze, chociaż odcinek nie jest taki nudny.
Minął rok. Karol kilka miesięcy spędził w szpitalu, jest w trakcie rehabilitacji. Wiktoria wyszła dużo szybciej i podobnie jak Michał zgłosiła się na policję i złożyła zeznania obciążające Roberta. Syn trenera przyznał się do celowego zaprószenia ognia. Za potrójną próbę zabójstwa został skazany na dziesięć lat więzienia.
Słyszałem, że grają naprawdę fajny film akcji.
Po co ci fajny film akcji? Wyobrażacie sobie grać w Na ratunku i jeszcze chcieć iść oglądać coś innego? Moje życie byłoby zupełnie spełnione po występie w takim arcydziele. Zająłbym się potem hodowlą wiewiórek gdzieś na Machu Picchu. Nie wiem.
Rocky trzynaście czy jakoś tak.
Bardzo śmieszne.
Kochani, ja wiem, że ty uwielbiasz komedię romantyczną.
O Boże, weźcie mi się tu nie rozklejajcie, co?
Wylizałem się i zdobyłem serce Wiki.
No i fajnie, wszystko się dobrze skończyło, niesamowite. Kto by się tego spodziewał? Ja ogólnie jakoś wszystko zawsze muszę na ostatnią chwilę robić, to jest szesnasta trzydzieści trzy. Chciałem wstawić odcinek o gdzieś tak czternastej. Trochę mi nie wyszło, troszkę, ale jakoś to przeżyjemy, nie? Zjem sobie szoka. One są takie kwaśne, nie? Chcesz to, chcesz szoka? Chcesz? Nie? Nie chcesz? No dobra. Kwaśne. Ogólnie to jak tam? Co tam? Ha? Co tam u ciebie słychać? Jak tam żyćko? Dobra, szok już przestaje być kwaśny. Także jeśli obejrzałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu smacznego i zostaw łapencję w górę. Ja się z tobą już żegnam. Cześć! Cześć!